O chłopy. No to jest trup, to jest gnilizna.
O ja pierdzielę.
Laboratorium CCP2. Oho, ho. Lepiej tego nie dotykać, patrz, wszystko jest porozlewane dosłownie. Substancje, wszystko jest. Jakie to jest ogromne! Te wielkie zbiorniki są wypełnione tłuszczem zwierzęcym. Ile tam jest instalacji. A tam widzę, że się kończy, tam jest jeszcze wejście na górę. Jak ktoś by się dziwił, dlaczego w fabryce jest łóżko żelatyny, to ta wydzielona część tutaj z tą wykładziną to jest mieszkanie właściciela tego, co skaził teren i siedzi obecnie w więzieniu. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Lordacz i zmierzamy właśnie do opuszczonej fabryki żelatyny, czyli obiektu o bardzo ciekawej historii. Obiektu, którego właściciel siedzi obecnie w więzieniu za skażenie biologiczne całego tego wielkiego terenu. A tam przede mną znajduje się ten wielki obiekt. W środku jest też dwóch znajomych, którzy mieli tutaj być i czekać. Będzie to na pewno dosyć ciężka przeprawa, bo muszę jakoś dostać się na drugą stronę tej rzeki, która obecnie jest całe szczęście wyschnięta. Może jakoś tędy spróbujemy. Pod tym? Ogólnie teren całego tego obiektu jest użytkowany jako poligon do paintballa. A fabryka właśnie jest wykreślona z tego pola. Jest tutaj całkowity zakaz gry, zakaz wstępu dla graczy ASG i paintballa. Ja tutaj cały czas pokonuję ten tor przeszkód i musimy jakoś dostać się tu, co może nie być tak łatwo, bo jak widzimy, jest śnieg, jest dosyć ślizgo. Jesteśmy. Tu jak widzimy mamy ścieżkę, mamy wyjeżdżoną drogę przez właśnie ochroniarza. Halo, Siema, ochrona obiektu.
Siema.
No.
Ona się trzyma.
Trzyma się?
Tak.
Ups.
Przywitajcie się z Lordaczem.
Yo.
Dobra, pytanie, czy jest kamerka? Dobrze? Jest.
O kurde!
Feniks, 9000 lumenów.
W tym filmie zwiedzimy opuszczoną fabrykę żelatyny zamkniętą w roku 2015 z powodu skażenia środowiska. Właściciel fabryki był jednym z najbogatszych Polaków w historii, a obecnie siedzi w więzieniu właśnie za skażenie terenu. Odpady zwierzęce do produkcji żelatyny, a także żrąca chemia wciąż zalegają w fabryce, zamieniając ją w istną bombę biologiczną. Mimo to teren jest strzeżony przez ochronę, która skutecznie powstrzymuje ciekawskich przed zaglądaniem do środka.
Ogólnie na tym piętrze dużo ciekawych rzeczy nie ma, to masz, nie wiem, puste teczki z dokumentami w miarę. Ten.
No ale zawsze tutaj są jakieś pozostałości, no. Wiem, że jest tutaj na pewno laboratorium.
W ogóle wejście do tej hali jest od wszystkich pięter.
Ta?
No, normalnie.
To elegancko, no to idziemy zaraz. Co to jest? <laughs> O!
Latara.
O, kibele.
Jak zdejmiesz maskę, to czuć pleśń.
Słyszałem, że tyle ludzi było, tyle mówiło, że to nie...
No właśnie, za każdym razem ludzie mówili, że jest smród.
No, że to się nie da wytrzymać. Ale to pewnie też kwestia tego, że jest śnieg, że jest zima.
No, ale jak on wszedł na halę, to mówi, że tak po prostu śmierdzi, że...
Jakby da się wytrzymać, to pójdziemy.
Właściciel tego siedzi obecnie w więzieniu. Jak już wspominałem, zaskażenie całego tego wielkiego terenu tym właśnie obiektem. Tam swego czasu znajdował się pies pilnujący. A to jest droga, którą porusza się ochroniarz. Więc też trzeba być ekstremalnie czujnym. To pewnie też takie zwykłe rupieciarnie swego czasu. O, to chyba żywa roślinka jest nawet jeszcze.
No właśnie też mi się tak wydaje, że może być żywa. A zobacz tu. Tu jest fajne, ty. Uważaj.
O! O! Pewnie jakaś sala taka konferencyjna.
Ja ściągam już. Rozpinam kurtkę, bo już jest... Odprowadzenie ścieków. No.
O! No to...
Jedna rzecz z rzeczy, przez którą Siomek siedzi teraz.
No, siedzi właśnie. Najgorsze jest to, że te wszystkie zwierzęta, te świnie martwe, one tam dalej zostały na tej hali. To już rok później kalendarz, czy to ciekawe.
Tak, tutaj też masz 2005.
No. Generalnie cały ten właściciel, nie będę mówić nazwiska, żeby nie zlokalizować obiektu, jest powiązany z Sukiennikiem. Sukiennika raczej każdy zna, willę Sukiennik. Moje odkrycie. Związane jest to z pewnymi wielkimi zakładami całego tego terenu. O, całego tego wielkiego terenu, gdzie wybuchł pożar wysypiska. Pożar wysypiska właśnie sukienników z tej rezydencji.
I ponoć właściciel tego obiektu, tej fabryki żelatyny, jest łącznie z tym pożarem wysypiska związany w zatrucie całego tego terenu. Tyle, że on wypuszczał ścieki i tłuszcz zwierzęcy do wód gruntowych, a sukiennik spalił całe wysypisko. No może nie sukiennik, ale jego wysypisko spłonęło. To co, jakieś telewizory jeszcze?
Na dole w ogóle prawie się nic nie zachowało. Mało tam rzeczy jest, ale góra jest bardzo ciekawa.
Tam coś jest?
Ej, a to nie jest te wejście, co te ziomki tam drabinę zostawiły?
Tak, tak.
No tak, tutaj wchodzili. To jakieś recepcja była, portiernia. Dobra, tak szybko to przelecimy.
Tak, tam już jest to już jest ta fabryka, nie?
Tu Pawlo też nagrywał swego czasu.
O, właśnie tam na wprost jest wejście do hali, jest normalnie otwarte.
Ta?
No.
To elegancko. O, tu już zaczyna śmierdzić trochę. A to jest na razie jeszcze taka stęchlizna, no.
No to jest łazienka. No i zobacz na ścianę, ile to jest pleśni grzyba.
Aha.
Tam masz telewizor kineskopowy jakiś.
A co to w ogóle, to wszystko szatnie były. Tych pracowników tej żelatyny.
No, musiała być szatnia.
Telewizorek elegancko.
No to są jeszcze tego, nazwiska.
Gdzie? Ano, aha.
Na szatniach są jeszcze...
Teraz do labo najlepiej i na halę pójdziemy.
No.
Na samą górę
Co to jest tutaj? Aha, to jest puste to wszystko.
Tutaj nie byliśmy akurat. Co?
Serwerownia, o.
Chodź do labu.
Zaraz, tutaj jest jakieś wielkie drzwi są, widzę. O, chłop. No i są latarą. O kurde. No to jest trup, to jest gnilizna.
O ja pierdzielę. Zobacz po zwłokach, nie?
Ale jakie to wielkie.
Jakie to jest wszystko gigantyczne.
No. No swego czasu król żelatyny na niego mówili, największy, jeden z bogatszych Polaków w ogóle, no w Polsce, Polaków w Polsce.
No.
Swego czasu. Aha, tu wszędzie.
Tak, tu są łazienki, jakieś toalety.
Aha, no to do labo teraz.
Chodźmy do labo, nie? To jest najciekawszy...
Aha. A nie, a co to jest?
Puste.
A to było wejście swego czasu, no. O, kabel światłowodowy. Instalacje do ogrzewania. No dobra, no to idziemy na górę. Do labo, czyli najciekawszej części tej fabryki.
Z tej strony jest jego mieszkanie, a tutaj masz laboratorium.
O! To jest chyba do dezynfekcji, mi się wydaje.
O, ale tutaj nie byłem.
To jest chyba do dezynfekcji różnych skażonych
O kurde. Patrz na to.
fiolki tego typu.
Bardzo ciekawe miejsce.
Wszystko tutaj było pewnie dezynfekowane.
No.
To było włączyć pewnie tryb moc 1, moc 2, ale to zardzewiałe.
Bardzo.
O, tu też. Dekontaminacja pewnie. O, Made in Poland. Całe urządzenia do dekontaminacji. I co, i labo.
No i zapraszam.
Laboratorium CCP2. O, ho, ho.
No, idealnie.
O.
Oczywiście nic z tego nie robimy.
HCl, wszystkie różne pewnie kwasy.
Kwas siarkowy.
O, ho, ho.
Dlatego lepiej nic nie dotykam. I tu w ogóle wydaje mi się, że tu może być siarka rozsypana po tym.
A to w ogóle szczypie po oczach. Dezynsekcja. Dezynfekcja, o. Nie, lepiej tego nie dotykać. Patrz, wszystko jest porozlewane dosłownie. HCl. O, co to jest?
O, patrz, siarka. Prawdopodobnie. W ogóle zobacz ten. Chemia jakaś rozlana już.
No, na zielono to się wyżarło dosłownie.
Pogniła. Chemia.
Masakra. Tutaj nie mogę powiedzieć na YouTubie, co mi to przypomina.
Normalnie taka owłosiona. No, raczej nie.
<laughs> Na targówek.
<laughs> Na warszawskim targówku to jest sprzedawane.
O, tego też. O, lepiej nie dotykamy. Dobrze, mamy rękawiczki.
No, bardzo dobrze.
HC, jakby to był kwas siarkowy rozlany, no to masakra by była.
No bo tu nic nie było, no wszystko byłoby zażarte.
Tu wypalone dosłownie wszystko. Masakra, czerwone.
Zbiorniki.
Substancje, wszystko jest. Tu w ogóle jakieś...
No, zostawicie.
Masakra.
Cykamy sobie tu jakieś grup foto?
No, możesz tutaj postawić jakąś komórkę albo coś.
No.
O. To chyba też do dekontaminacji wszystko, do dezynfekcji.
A może być w sumie.
Ale to w ogóle sprzętu. Chemia.
Tu więcej siarki i tu masz kolejne laboratorium.
Ta?
Tu jest kilka.
Ło.
O, czekaj.
O, tu pewnie taka maszyna swego czasu z takimi rękawicami do przekładania różnych fiolek. Masakra, ile tu jest sprzętu. Też nie ma za dużo czasu, też jest tutaj ochrona. To wygląda jak jakiś rondel też do dezynfekcji. Ło, kolejne labo jest.
A tu masz w ogóle wyjście na dach, nie?
O. A to idziemy tam na końcu chyba.
Nie ma co. Tam jest drugie przejście do po prostu fabryki, nie?
Fajnie jakby była ta drabinka na komin, nie ucięta.
A może jest? Nie. Nie.
To jest, się wspinają po tym. Po tych...
Po tych rurach.
O.
A na silosy prędzej bym szedł.
Ej, a.
A patrz tu!
Eter naftowy. Spirytus.
No, spirytus.
Kwas octowy. 80% czystości.
O, co to? Lodówka.
Uuu, co to?
Uuu, jeszcze jakieś chemia.
Jeszcze, fu.
Bosch, lodóweczka Bosch, to na luksusie.
Bomba biologiczna.
<laughs> Tam bomba to dopiero na dole będzie.
O.
Ale w ogóle fiolki, wszystko takie. Fartuchy jeszcze tych wszystkich naukowców. O, ma.
Makaron suchy.
<laughs>
A to jest chyba, nie wiem, jakiś ryż, to wygląda jak ryż.
To makaron tutaj?
Więcej, no makaron suchy. 2005 rok.
Zieleń, bromo, kreczo.
O, HNO3.
Coś tam.
Kwas azotowy.
Ho, fajnie to wygląda wszystko.
Tylko do kwasu azotowego.
Fajnie, że graffiti nie ma tu w środku.
No.
No.
A tu masz kolejny składzik.
Uhuhu.
I kolejne
O, tu już czuć taką chemią w nosie.
było laboratorium, nie?
To już czuć takie słodkawe, niebezpieczne.
Chyba od tego.
Aha.
Pewnie.
Już nie wiadomo, ile to można No.
Na szczęście oddycham przez chustę, bo tak to wiesz. Lipa by była.
Masakra, fu. Tu w ogóle pewnie jakaś pieczątka swego czasu, te pipety jakieś. Fenoloftaleina. To, no, to chyba to ze szpitala do dezynfekcji.
Tak? No, też coś w chemii pamiętam, co było.
Uhuhu.
Masz jeszcze ciekawsze laboratorium.
Uhuhu.
No.
Co to może być?
Nie mam zielonego pojęcia.
Ex-timer.
Evaporation, czyli tego.
Ty, salmonella jakaś, pa.
Smaczno.
<laughs> Hydroxid.
Smakucha.
Masakra. O, elegancko.
Elegancko, elegancko.
Dobra.
No.
Tam się zesrałem.
Myślałem, że alarm jakiś.
Ty.
No dosłownie.
<laughs>
Jak coś tu ustawił?
No tym tutaj w prawo. O.
<laughs>
Co jest?
Co jest tu?
<laughs>
Dzwonek działa.
Dobra, gdzie jest to mieszkanie?
Tu. Na tym samym piętrze.
Fartuchy. Ja bym tego nie zakładał na siebie.
O kurde.
A to też jakieś laboratorium, bo są pewnie jakieś skróty te CCP. Główne labo.
W Comic Sansie pisano ten.
<laughs> Główne labo.
W Comic Sansie.
To jest ciekawe.
Jedna książka.
Kuwety, próbki chemiczne. Masakra. Laboratorium tu byliśmy. Uhoho. O Jezu.
O kurde.
Tu jeszcze są zawartość w tych probówkach.
Faktycznie.
Uhoho, nie chciał tutaj nie chciałbym tym oddychać zbytnio.
Pełno jakichś próbówek tu jest. Toksycznych. Czekaj, zdjęcie cyknę.
Mhm.
Dobra.
<coughs> O, klasyfikacja kości wieprzowych.
Zamykamy to. Pijemy kawusie.
<laughs> Edible acid gelatin. Oho, pa.
O, jogurt.
Żelatyna. Parametry, metody testu żelatyny, sample jakieś.
Jak już mowa o jogurtach z żelatyny, to proszę, jogurt z żelatyny.
<laughs> O, z piątnicy, no bo skąd?
No, z piątnicy, no bo skąd?
A jaki smaczny w środku.
Ciecia żadnego nie ma, elegancko.
Długopisik ci
Znowu coś do dekontaminacji. Są te fiolki. Tak jak w szpitalu jest do probówek z krwią, to pewnie tutaj też była dekontaminacja tych wszystkich probówek albo jakieś przechowywanie w odpowiedniej temperaturze, tak mi się wydaje. Co to jest?
Laboratorium Dextera.
A to są chyba takie do nakrapiania, takie może tutaj, o.
A no.
Taka mała kropelka.
Odwiedźmy dom pan...
O jest.
Tutaj?
Dobry? Ale jaka wykładzina mięciutka.
Halo? No, bardzo mięciutka dywanik.
O. Ohoho. Jak ktoś by się dziwił, dlaczego w fabryce jest łóżko żelatyny, to ta wydzielona część tutaj z tą wykładziną to jest mieszkanie właściciela tego, co skaził teren i siedzi obecnie w więzieniu. Swego czasu najbogatszy Polak.
No chyba czwarty najbogatszy w Polsce.
Możliwe.
Witamy was, widzowie w lusterku.
Witamy. Woda Aha.
Woda utleniona. No i za moment idziemy na halę, co?
Aha.
Tu. Fajna jakaś mieszkalna.
Uhuhu. O, ale to po ile to było dych.
Co? <laughs> Też się podpisałem tam.
Gdzie?
Tam o. Instagrama. Dobra, subuj.
Aha. Pięknie. Pewnie ktoś tu pozna jeszcze. Siebie. Eksplorator. Jakiś urbex, coś tam. O, unempty.
Domin. Idols, to ja.
O. Co to?
Jakiś Sigma.
A to same urbexy jakieś.
Żądny przygód.
<laughs>
No niestety go tu jeszcze nie było.
I raczej nie będzie.
No jeszcze ostatnio po zagranicy jeździ.
Uhuhu. Mhm.
Fajne, możemy sobie podejrzeć, czy nikt do nas nie jedzie.
O.
Żaden ochroniarz.
O, zakaz fotografowania naprzeciwko. <laughs> Na wojsku.
<laughs>
Fura powrócona.
Biedna roślinka już umarła.
No.
Autko tam stoi. Chyba byłeś w tym aucie, nie? Z tego pamiętam.
Ta, tam ruina to jest to auto.
A tam jeszcze w ogóle zostało coś po tej budzie psa? Nie.
On siedział tam w tym garażu. Ten pies.
Tak, wiem, ale kiedyś tam koce były, te wszystkie deski i nic nie ma.
A tu byliśmy? O Jezu, jak to wielkie. A.
A, jesteśmy z powrotem na klatce.
No ta, to będzie można iść na halę tędy. O. Czyli do mieszkania się wchodziło na kod, który znał tylko właściciel.
Prawdopodobnie tak.
O, czy on tu mieszkał z całą rodzinką najwyraźniej ten właściciel.
Zobaczcie, gdzie jesteśmy. Ale w ogóle ta klatka schodowa jest taka fajna.
Hmm.
Bardzo fajny design.
Modernistyczny.
No, nowoczesny.
Śmierdzi to PRL-em na kilometr, ale
Nie, ej, ale jest
trochę jak na basenie to wygląda.
fajna pytanie na
Może kiedyś zrobią.
Kto wie, najpierw musieliby wydać kilkaset tysięcy, może nawet na oczyszczalnię.
Uuu. Mhm. Ale pa tutaj też jakieś fajne zachowane.
O, faktycznie.
O, tu przez okno patrzyłem kiedyś.
2018.
O. Wszędzie te...
Jakiś bezdomny może jeszcze tu uczęszczał.
Aha.
Kto wie. Patrz, okno masz. Widzisz?
No, to pewnie kiedyś było wejście swego czasu.
Specjalnie.
Ale jak solidnie to zrobili, żeby nikt nie wlazł.
Bardzo. Oni się na każde okno wybite bardzo zabezpieczyli.
O. Stanik tu leży, no, ciekawie.
Odpalaj tą latarę. Ale tu śmierdzi. O Jezus, jak coraz bardziej wchodzę, tym bardziej to czuję.
A co to? O, magazynek jakiś.
Czuję, nie?
Magazynek widzę taki
Kolejówkę sieci od świń.
części zamiennych.
Kiedyś były.
No ale robi to wrażenie.
Nie wiecie?
Rozmiarem.
Żelatynę robi się z... Do kogo?
Z mięsa. O, znowu nie poziom wzbroniony. Kolejne jakieś mini laboratorium.
Dobra, pousuwam niektóre aplikacje.
No niezbyt przyjemne to wszystko tutaj pachnie.
O, bardzo tu śmierdzi.
<coughs> Uhuhu.
O kurde!
Tu to nikt nie właził jeszcze. O! Nie wiem, czy to nie są te odpady zwierzęce. Na podłodze to zgniłe.
O kurde.
To nie stajemy lepiej na to.
Patrzcie.
<laughs>
Możliwe, że to są odpady zwierzęce.
<coughs>
Żelatynę robi się z kolagenu.
Aż kaszleć zacząłem.
A kolagen pozyskuje się z tkanek, skóry i kości świni, krów.
O Jezu, jakie to wielkie. Ohoho, pa.
O kurde, jaki stillwater. Dobra, trzeba TikToka zrobić tutaj.
Zastała woda. Co to jest? Jakie wielkie pasy w ogóle klinowe. To jest mielarka. Wielki taki ślimak, taka mielarka do mięsa. Do żelatyny. Tam pewnie druga taka sama. Trzecia. Ale to jest wielkie. Tu znowu. Animex. Heinz. Tu wszystkie firmy spożywcze się zaopatrywały w tym miejscu. Ale to jest ogromne. I to najbardziej śmierdzi. Uhuhu. Ja. Jakie to jest ogromne. Jakie to jest ogromne. Pewnie tu była mieszana ta cała żelatyna. Aha, instrukcja przy obsłudze hydroforni. Czyli to była hydrofornia. Ale jaka wielka. Ile tu jest tych instalacji wszystkich, spójrzcie. Pompy, silniki. Zawór na zasilanie, pompa wody płucznej. Zbiornik wody zmiękczonej. Ale jakie pordzewiałe.
Masakra, spójrzcie, jakie to jest wielkie. Wszystko to musi być takie zakażone biologicznie. Spójrzcie, jakie to jest pordzewiałe, jakie to jest w ogóle wielkie. Wygląda jak jakiś browar trochę, to najbardziej śmierdzi. O fu. O fu. Tam jest tłuszcz zwierzęcy, to z tego tak śmierdzi. Te wielkie zbiorniki są wypełnione tłuszczem zwierzęcym. Masakra. Okropny smród. Spójrzcie. Jak korozja. Korozja i chemiczne skażenia zżerają to miejsce. KSR. Wszędzie jakieś wielkie dmuchawy, całe instalacje dmuchające tego wszystkiego. Masakra, ten smród, jakie to jest ogromne. Jakie to jest ogromne. Magazyn chemikali, zamknięty za kratą. Czyli no skażenie musiało być tutaj konkretne. Pulpity sterownicze. Filtracja, obieg przez dozownik, opróżnianie żelatyny, odwirowanie, płukanie. Wypieranie wody. Masakra, jakie to jest tych wszystkich pozostałości. Jak to w ogóle jakiś dźwig wielki stoi, spójrzcie. Jakby podtrzymywał cały sufit. Masakra. Zbliżamy się do tego źródła, tego najbardziej okropnego smrodu. Tam jest, widzę coś rozlane. Masakra, jakieś silniki ogromne. Pewnie kominy tego wszystkiego. Ale to się... Spójrzcie tam. Jakie to jest ogromne. Nie wiem, czy nawet jest sens tam wchodzić, czy to jest... Spójrzcie, jakie to jest wielkie. Ile tam jest instalacji. A tam widzę, że się kończy. Tam jest jeszcze wejście na górę. Tam byliśmy. Ohoho, tu jeszcze pozostałości. Znowu część biurowa. Wzorzec, żelatyna. Próbka Kraków. Czyli to są pewnie próbki tej całej żelatyny tutaj. Masakra. To też biuro. Biuro.
Dobra, udało się, wyszliśmy stąd. Masakra. Spadamy. Dobra, udało się. Także mam nadzieję, że ten film się spodobał. Jak już wspominałem, mi się spodobał bardzo ta cała eksploracja. Oby jak najwięcej takich. No i co? Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeśli wam się spodobało. A mi nie pozostaje nic innego, jak mieć nadzieję, że widzimy się już niebawem.